I teraz jak one były?
Wrzuć tam do środka.
<laughs> Tak z góry? Tak jebnąć? Weźmiesz tą klapę do góry tam? To ja wstawię, tylko mi tu byś przytrzymał te przewody, jakoś podsuwał i tą. Żeby ten mostek dalej łapał, co?
No to jaką on ma instalację? 24?
24. Tak, tak.
24 na pewno, tak?
No machnie, jak już tam siedzisz, to...
Odkręciłeś?
Odkręcić?
Trzeba uruchomić, bo tutaj stoi i gnije. Bo jest wpysk wody z tej strony. Z tamtej nie ma, z tej jest. O, widzisz.
No, ktoś się trzyma lufy? Nie.
Nie.
Nie, ale uważaj, bo tutaj ta leży. No, możesz kręcić jakoś.
Co leży? Mogę? Czekajcie. A nie, to nie to, kurde.
A po co ją na dół?
A co ty chcesz, Marcin?
Ten, tak? A.
Nie, nie, ale uważaj, bo u góry jest ta blacha, nie?
Wyżej musisz lufę w razie czego.
Poczekaj, troszkę chcę, to muszę przekręcić to trochę. Albo czekaj, a tym samym? A dobra, może nie.
Trzeba... Tam była jakaś, z litr oleju tam był w BRD. Właśnie miałem zamiar je przemielić. Teraz ja muszę przypomnieć procedurę.
Pierwszy od lewej.
Pierwszy od lewej.
To jest zapłon u góry.
Tak, tak. Ten, tu. Nie?
Tak.
Nic nie pykło.
A hebel przyłączony jest?
Hebel.
Ty to, Piotrek, do czołgu się nadajesz jak?
No, bardzo się nadaje. <laughs> Dobra. Wyłącz, włącz. Gdzieś on tu ssanie miał, nie?
Pierwszy z lewej chyba.
Nie to, nie?
Tak.
Dobra. Jadymy. Uwaga.
O. Kurde, ale odpalił. Ale pyka to?
Po całej zimie
Po całej zimie? Pierwsze odpalenie.
jestem bardzo zadowolony.
<laughs> Żeby te nowe tak paliły. Ale kopci jak smok z tego lewego.
Ale on z lewego kopni czy z prawego?
No, chyba z prawego. Teraz tak.
Katalizator się popsuł. To jest szkoda, że...
Ty, ale jak będziemy akumulatory rozłączać, to się komputer będzie resetował.
No i to jest problem. Bo trzeba potem informatyka wołać. Słychać, nie? Nie? Działa pompa?
Leci. Ta. <laughs>
No, powiesz, kiedy wyłączyć, tak?
No.
Żeby nie chodziła na sucho. Ja to przepompuję.
Dobra, dobra.
Do krzykliki.
Ale kurwa, złe to muszę zmienić na drugą, ja pierdolę, nie? Nie lubię, kurwa, nie?
Chłodzenie. Ale leci. Ja pierdzielę, ty.
Po co kurwa jest? Git?
Git malina.
Ty, za blisko jest trochę tego. Za blisko macie trochę tego, tam nie będzie jak wleść. Ja go poprawię, ja go tam na ten plac wytoczę.
Do góry poszło to, ale trochę. Teraz w dół. Teraz w dół. Zeszły w dół.
Kapie olej?
Na razie nie.
Bo on też dobrze było, żeby się rozgrzał troszeczkę, wiesz, tam wtedy rzadszy, nie?
No połap się troszkę. Wiesz co? Na dół!
Jest u góry już całkiem?
Jest całkiem u góry.
Na dół!
Całkiem?
Na dół!
Na dół.
Dobra, opuszczam na dół teraz, tak?
Dobra, stój, nic nie ruszaj!
Co?
Nic nie ruszaj!
Nie ruszaj.
Dobra, zgaś!
Zgaś!
Co mam robić?
Zgaś! Zgaś! Piotrek!
Tak?
Wiesz, jak wygląda Piotrek z czołgu?
Daj mi tą latarkę, daj latarkę.
Jak półdupek z krzaku.
Zobaczysz na filmie.
Idą na dół? To przygniotą mechanika? Pawełku, nie wysiadaj. Otworzyć ci okno troszkę. Tak? Proszę. Tak, nie?
Klucz do rękawa wlatuje i już go czuję tu pod pachą.
Pod pachą, ale to ten dezodoromat za darmo.
No zaraz będzie. Tak, kurwa.
Smarowanie pachy.
Znowu, kurwa, kobieta do garażu mnie wygoni.
Patrzcie. Patrzcie razem z psem.